dziesięć oznak, które świadczą o tym, że Twój dom jest nawiedzony. Jestem pewny, że słyszałeś mnóstwo historii o nawiedzonych miejscach i strasznych rzeczach, które się w nich działy. Ale co czyni je nawiedzonymi? Nawiedzenia mogą przytrafić się każdemu, nawet sławnym ludziom, jak na przykład Nicolas Cage, Gwyneth Paltrow i Dane Cook. Przyznali oni, że żyli w nawiedzonych miejscach, chociaż większość albo się wyprowadziła, albo oczyściła swoje miejsce ze złych duchów. Jest mnóstwo znaków, które świadczą o nawiedzeniu danego miejsca. Oto dziesięć z nich. Numer dziesięć. Dziwne zapachy. Zwykle jednym ze znaków świadczących o tym, że twój dom jest nawiedzony, to dziwne zapachy, których normalnie nie czujesz. Te zapachy mogą pojawić się nagle i pochodzić znikąd. Duch może czasami przyprowadzić znany zapach, jak na przykład dym z cygara lub świeże kwiaty. Wiedza o tym, czy zapachy pochodzą z domu czy z ducha, jest jednym ze sposobów określenia, czy dom ma innych mieszkańców, o których możesz nie wiedzieć. Numer dziewięć. Dziwne sny o ludziach bądź miejscach, których nie znasz. Jeśli duch mieszka w domu, czasem może on spowodować, abyś śnił lub nawet miał o nim koszmary. Możesz śnić o dziwnych miejscach, w których nigdy nie byłeś, lub o ludziach, których nie możesz rozpoznać. To może być znak, że chce on wyjaśnić swoją historię lub chce się z tobą skontaktować. Musisz zrozumieć, że czasem są to duchy ludzi, którzy zginęli z powodu bardzo nieszczęśliwych zbiegów okoliczności. Sny o nich lub o miejscach im znanych są oznaką, że dom nadal opatrzony jest ich podpisem i jeszcze go nie oddali. Często możesz poznać historię swojego domu poprzez sprawdzenie rejestrów publicznych i czy możesz rozpoznać jakąkolwiek historię bądź skojarzyć ludzi zawartych w archiwach. Numer osiem. Uczucie bycia obserwowanym. Niektórzy ludzie są bardziej czuli na świat duchowy i mogą odczuwać, że są obserwowani przez coś, co czai się w cieniu. Chociaż nie powinieneś polegać tylko na tym uczuciu i stwierdzić, że dom jest nawiedzony, to może być znak. Jeśli wyczuwasz, że ktoś lub coś cię obserwuje, obejrzyj się i zobacz, czy możesz wykryć jakieś inne zjawisko wokół ciebie. Czasami, kiedy ludzie wprowadzają się do nowego domu, ciągle odczuwają, że ktoś ich obserwuje. Nie powinno to być ignorowane. Oczywiście, jeśli towarzyszą temu inne znaki.
Numer siedem. Ciężar w powietrzu. Niektórzy ludzie są wrażliwi na pola powstałe, gdy duch jest obecny w domu, co często daje poczucie ciężkości w powietrzu, tak że czasami trudniej się oddycha. Nagłe zmiany w powietrzu mogą być wywołane przez ducha objawiającego się w domu i jest to kolejny znak mówiący o tym, że coś może czaić się w domu. Normalnie ludzie są również w stanie wykryć te zmiany, zazwyczaj po oczyszczeniu lub nawet po egzorcyzmie. W ekstremalnych przypadkach ludzie mówią, że powietrze staje się lżejsze niemal natychmiast po zakończeniu rytuału. Numer sześć. Hałasy. Czy słyszysz dziwne hałasy, dźwięki lub nawet szepty, których nie da się wyjaśnić? Jest powód i dzieje się tak dlatego, że duch chce pokazać swoją obecność. Oczywiście może też być wiele dźwięków w domu, które wywołują przedmioty codziennego użytku, ale wiedząc, który dźwięk jest normalny, a który nie, może pozwolić ci określić możliwe przyczyny. Większość duchów nie wytwarza dźwięków, które są słyszalne przez ludzkie ucho, dlatego do tego potrzeba sprzętu E V P. Jednakże istnieją duchy, które nazywa się poltergeistami. Są one znane z wytwarzania przeraźliwych dźwięków poprzez rzucanie przedmiotami i uderzanie nimi w nocy. Numer pięć. Zmiany w temperaturze. Nagłe zmiany w temperaturze wokół ciebie zwykle świadczą o duchu, który znajduje się w pobliżu. Jeśli chodzisz po domu i odczuwasz, że niektóre pokoje są zimniejsze od innych lub odczuwasz, że powietrze wokół ciebie nagle robi się niższe, English air suddenly getting lower, to prawdopodobnie nie jest to już twoja klimatyzacja. Czasem, gdy duchy są w pobliżu, powietrze staje się zimniejsze, ponieważ absorbują one energię wokół celu ujawnienia. Czasem możesz przejść przez niezwykle zimne miejsce w domu, nawet jeśli powietrze wokół niego jest normalne. Jednakże jeśli powietrze robi się zimne, nie oznacza to, że zobaczysz postać, ale jest to znak, że coś jest w pobliżu. Numer cztery. Rzeczy, które się przesuwają. Niektóre duchy lubią przesuwać rzeczy. Czasem, gdy nie ma cię w pobliżu, powinieneś zwrócić uwagę, kiedy takie rzeczy się dzieją. Gdy jesteś pewny, że przedmiot, który położyłeś, zmienił swoje miejsce z pierwotnego, to powinieneś wziąć pod uwagę obecność obcych bytów. Duchy w domu mogą próbować pokazać swoją obecność poprzez przesuwanie przedmiotów lub mogą zgrywać się z ciebie poprzez chowanie ich w miejsca, w które normalnie byś ich nie położył. Wiedza o tym, gdzie kładziesz przedmioty, może pomóc ci określić, jaki zachodzi typ zjawiska. Czasem rzeczy mogą przemieścić się podczas gdy ciebie tam nie ma, jak na przykład otwieranie się i zamykanie drzwi lub obiekty, które spadają ze stołu. Wiedz, że jeśli jakikolwiek typ ducha ma taką moc, to może on nie być tym przyjaznym duchem. Te duchy chcą, aby właściciele domu wiedzieli o ich obecności i powinny być brane na poważnie.
Numer trzy. Bycie dotkniętym. Czy zostałeś dotknięty, gdy nikogo nie było w pobliżu, czasem tak, że został ślad na twojej skórze? Cóż, to może być wskaźnik sugerujący, że dom ma innych mieszkańców. Musisz być jednak ostrożny. Odświeżenie przed czymś takim, English brushing up against something, lub poczucie lekkiej bryzy może sprawić, że odbierzesz to jako dotyk. Ważnym jest, abyś wiedział, co cię dotknęło, więc nie wysnuwaj żadnych konkretnych wniosków tylko dlatego, że czujesz mrowienie w karku, które spowodowały dotykające cię tam twoje włosy. Jeśli jednak po spotkaniu zostały jakieś znaki, a nawet siniaki lub skaleczenia, których nie potrafisz wyjaśnić, to może to być oznaka złego ducha. Jeśli problem narasta, powinieneś poczytać trochę tematów o tym, aby dowiedzieć się, jak bronić się przed tego typu duchami, ponieważ potrafią być one bardzo niebezpieczne. Numer dwa. Nagłe zmiany w nastroju bądź zachowaniu. Choć rzadko, w zależności od rodzajów znaków, jakie masz, czasem bardziej złowroga istota może przebywać w twoim domu. Te duchy w zasadzie mogą wcale nie być duchami, ale mogą być pochodzenia bardziej demonicznego. Czasami strach, złość, lęk i inne emocje, które istota posiada, mogą zostać przekazane mieszkańcom domu, wywołując zmiany nastroju i zachowania. Trzeba mieć się na baczności i uważać na siebie i na innych, bo jeśli jest to ten przypadek, jakiekolwiek zmiany w nastroju bądź zachowaniu rodziny powinny być analizowane dogłębniej, aby zapobiec ewentualnym powikłaniom w przyszłości. Numer jeden. Zobaczyć znaczy uwierzyć. Najlepszym sposobem na to, aby wiedzieć, czy twój dom jest nawiedzony, jest widzenie danej istoty. Duchy mogą pojawić się przed twoimi oczami i jeśli masz dobre oko, będziesz w stanie je zobaczyć. Zobaczyć znaczy uwierzyć i to prawie pewny sposób, aby wiedzieć, czy twój dom jest nawiedzony. Figury osób posiadających ciało, chodzi o duchy, które pojawiły się w postaci ciała, w niektórych przypadkach mogą pojawiać się i znikać. Możesz widzieć osoby, które wyglądają całkiem normalnie, a później widzieć, jak znikają przed twoimi oczami. Te osoby mogą być blade, ranne, zakrwawione lub w tym samym stanie, w jakim zmarli. Ci ludzie nie są typowymi cienistymi postaciami lub mgłami, jakie zobaczysz kątem oka, ale i często są to dusze ludzi, którzy zginęli w straszliwy sposób. Przykład tego jest na polu bitwy Gettysburg. Niektórzy odwiedzający mogą zobaczyć maszerujących do walki i znikających w nocy żołnierzy. Czasem te upiorne obrazy mogą powtórzyć to, co wcześniej zrobili, gdy ginęli. Często powtarzając to w kółko, jak zapis wideo. Ich dusze odeszły, ale ich obrazy pozostają opieczętowane w środowisku.